Wojciech Widłak, Pan Kuleczka. Telefon. Kaczka katastrofa miała już dosyć. Nie lubiła zostawać w domu sama. Nie lubiła, kiedy jej ktoś ciągle przerywał. Nie lubiła odbierać telefonów. A teraz właśnie nie dość, że została sama, to jeszcze w ogóle nie mogła się pobawić ze swoją ukochaną przytulanką, myszą Wiszą. Ledwo zaczynała budować jej norkę z poduszki, natychmiast dzwonił telefon. Najpierw ktoś chciał kupić starą szafę, ale katastrofa nie miała zamiaru sprzedawać swojej. Potem ktoś się skarżył, że mu przecieka wanna, a jeszcze potem ktoś chciał, żeby mu naprawić wiolonczelę, ale katastrofa nie umiała. Ciekawe, dlaczego to musi się przytrafiać właśnie mnie? Zapytała katastrofa myszy Wiszy. Wisza nie zdążyła odpowiedzieć, bo zadzwonił telefon. Słucham, powiedziała katastrofa. Starała się mówić miłym głosem, tak jak uczył ją pan Kuleczka. Czy u państwa można wyprawiać norki? Zapytał jakiś damski głos. Nie wiem, odpowiedziała katastrofa. Ale myślałam, że norek się nie pierze, tylko sprząta. Co takiego? Zdziwił się głos. A w ogóle, czy to pralnia chemiczna? Nie, odpowiedziała katastrofa. To katastrofa. Przesada, powiedział głos. Żadna katastrofa. Jakoś sobie poradzę. Przepraszam. I w słuchawce zaczęło buczeć. Katastrofa odłożyła ją i powiedziała do Wiszy. Wiesz, Wiszo, niektórzy piorą swoje domki w pralni. I wyciągnęła kredki, żeby narysować malutki domek w wielkiej pralce. Nie zdążyła, bo znowu zadzwonił telefon. Słucham, powiedziała grzecznie katastrofa. Jak tak można? Jak można? Zakrzyczała słuchawka. Muszą państwo coś z tym zrobić. Wczoraj jadłam u państwa obiad i dziś od rana okropnie boli mnie brzuch. Napiszę o tym do gazety.
Dziwne, powiedziała katastrofa. Mnie ten wczorajszy obiad bardzo smakował. W dodatku tam była mucha, krzyczała dalej słuchawka. No pewnie, ucieszyła się katastrofa. U nas zawsze jest mucha. Coś podobnego. A ja mam dzisiaj ważne sprawy do załatwienia i nie mogę wyjść z domu, wołała słuchawka. To katastrofa. Właśnie, ucieszyła się katastrofa. To ja! Nareszcie ktoś do mnie. Ale słuchawka zagulgotała coś niezrozumiale, a potem znowu zaczęła buczeć. Wiesz, ta pani chyba nie lubi bzyk bzyk, powiedziała katastrofa do Wiszy. Zadzwonił telefon. Katastrofa podniosła słuchawkę i powiedziała grzecznie. Pomyłka. To niemożliwe, odparł miły głos. Mówi święty Mikołaj. Katastrofa szeroko otworzyła dziobek i o mało nie wypuściła słuchawki. Nie, nie, to nie pomyłka, zawołała. Tu katastrofa. Mikołaj wcale się nie zdziwił. Dzwonię, bo nie dostałem jeszcze od ciebie listu, powiedział. I nie wiem, co ci przynieść w prezencie. No i jakbyś wiedziała jeszcze, co się komu może przydać, to też daj mi koniecznie znać. Całuję cię. Pa, mam mnóstwo pracy. Słuchawka znowu buczała. Pa, powiedziała katastrofa. Przez chwilę stała nieruchomo, a potem zawołała. Jejku, Wiszo, przecież wiemy, co się komu może przydać. Szybko, musimy narysować list do Mikołaja. I narysowała coś dla tych wszystkich, z którymi dzisiaj rozmawiała. Nową szafę, piękną różową wannę, wiolonczelę, wielką pralkę, żeby się norka zmieściła i nawet ciężarówkę dla Mikołaja, żeby mu łatwiej było to wszystko przewieźć. Nie wiedziała tylko, co by ucieszyło tę panią, którą bolał brzuch. W końcu narysowała dla niej książkę z uśmiechniętą okładką. Żeby tylko przypadkiem tej pani znowu nie rozbolał brzuch ze śmiechu, pomyślała.
Nie zapomniała o najbliższych. Dla Pypcia poprosiła o piszczącą kość z gumy, bo wiedziała, że bardzo chciał ją dostać, tylko się wstydził powiedzieć. Dla Bzyk Bzyk o małego pajączka przytulankę, a dla pana Kuleczki o nowy kapelusz, bo stary był już naprawdę stary. Dla siebie chciała poprosić o nowy, niedzwoniący telefon. Ale w końcu się rozmyśliła. Z tym starym było przecież tak ciekawie.